Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico. Niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś Maryja. Niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś Maryja. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, więc siłę pomoc ześlij nam, jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami.
Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami.
Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Miłować nawet nieprzyjaciół Boga. Trudno jest kochać ludzi nieżyczliwych, nieprzyjaznych, wyrządzających krzywdę. Bez pomocy Ducha Świętego trudno jest pokonać sobie barierę niechęci, złości i pragnienie odwetu. Pozornie może się wydawać, że nakaz miłowania nieprzyjaciół jest przyczyną słabości Kościoła. Chrześcijaństwo jest najbardziej prześladowaną religią na świecie. W roku dwa tysiące dwudziestym zginęło około pięciu tysięcy chrześcijan, a ponad trzysta czterdzieści milionów jest prześladowanych i dyskryminowanych. Może się to wydawać przegraną, a jednak prymas Wyszyński mówił, że chrześcijaństwo trwa przez ducha Bożej obecności w świecie, zależnej od stopnia miłości, którą będziemy posiadali i którą rządzić się będziemy. Pragnienie świata, aby Kościół był obecny w nim, jest pragnieniem miłości, którą niesie Kościół, biorąc ją przez Chrystusa z, Bogie, z Boga Ojca, który jest miłością.
Nawet w codziennym życiu tak trudno jest odpowiedzieć na to pragnienie. Mamy tyle powodów usprawiedliwiających nas niekiedy, by do, odstąpić od zasady miłości, aby jej odmówić różnym ludziom. Pamiętajmy, najmilsze dzieci, nie ma takiej sytuacji, w której mielibyśmy prawo odstąpić od miłości lub też odmówić jej komukolwiek. Trzeba pamiętać o tym, co Chrystus Pan ustanowił jako szczyt wymagania. Miłujcie nawet nieprzyjaciół waszych i dobrze czyńcie tym, którzy mają was w nienawiści, a módlcie się za prześladujących i powtarzaj, i powtarzających was. Właśnie w ten sposób, dzieci najmilsze, odnosimy zwycięstwo i dajemy świadectwo, że jesteśmy dziećmi zrodzonymi z Bożej miłości. Skutek tego wszystkiego nasza, nasze ma działać w miłości. Czy rzeczywiście to przykazanie obowiązuje nas w każdej sytuacji? Prymas Wyszyński przewiduje tę wątpliwości. Mówił: nieraz możemy spotkać się ze szczególnym motywem, który by was zwalniał do okazywania miłości ludziom. Niekiedy może się wydawać, że ludziom, którzy są nieprzyjaźni Bogu, którzy Mu nie ufają, a prześladują, imię Boże wolno odmówić miłości. Nie, najmilsze dzieci, to też będzie błąd. Właśnie ludziom, którzy wyrzekają się miłości Bożej i nie chcą jej, najbardziej potrzeba tej miłości. I oni ją mają, bo Bóg nie odmawia jej nawet tym, którzy Go nienawidzą. Jeżeli Bóg od nas nie żąda, abyśmy miłowali naszych nieprzyjaciół, żąda też, abyśmy miłowali nieprzyjaciół Boga. I tym bardziej, i tym tego potrzeba właśnie dlatego, że oni wyrzekają się miłości, a więc mogą być najnieszczęśliwszymi ludźmi. Na szczęście Bóg nie pozwala na to, by ich pozbawić miłości. On ich nadal miłuje jako, swo, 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 jako swoje najbardziej nieszczęśliwe dzieci. Jeżeli tak jest, jeżeli Bóg tak czyni, to również i my, najmilsze dzieci. W czasach, gdy prymas Wyszyński mówił te słowa, Kościół był prześladowany przez komunistów, ale gdy czytamy je dzisiaj, widzimy, jak niewiele się zmieniło. Inne są okoliczności, ale istota ta sama.
Teraz szczególnie moż, może w niejednej duszy najszlachetniejszej może powstać uczucie niechęci, a może odrazy wobec wszystkich, którzy prześladują Kościół Chrystusowy, jego biskupów, kapłanów, którzy niekiedy wypisują niestworzone rzeczy w prasie, oczerniają, przedstawiając w błędnym świetle i Kościół, i pracę Kościoła. Mogłoby się wydawać, że właśnie takim ludziom można odmówić miłości. Przeciwnie, trzeba im za wszelką nienawiść płacić miłością i otaczać szczególną troską. Jeżeli w waszej duszy powstanie odraza do kogokolwiek, przezwyciężajcie tę odrazę wszystkimi siłami, bo gdybyście jej w sobie nie przezwyciężyli, to byście przegrali. A wygracie wtedy, będziecie zwycięzcami, gdy przezwyciężycie taką budzącą się odrazę i niechęć do ludzi źle czyniących. Do takiej postawy uzdalnia nas Jezus Chrystus, który udręczony na krzyżu prosił: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Świadkiem tych słów była Maryja stojąca pod krzyżem. Ona włączyła się w tę modlitwę Syna. Nie znienawidziła nas, ludzi, ale współdziałała z Chrystusem zbawiającym świat. Oddawała Syna na krzyżu w duchu Jego modlitwy. Ojcze, odpuść mi, odpuść im, tym wszystkim, co mego Syna z szat obdzierają, tym wszystkim, którzy Go przybijają do krzyża, octem i żółciem poją, którzy może i teraz nienawidzą. Tym wszystkim złym, słabym, lichym, tym tchórzom, podłym, przewrotnym, tym, których tak mnóstwo zebrało się pod Chrystusowym krzyżem. Im wszystkim przebacz, Ojcze, tak jak Twój Syn prosił Cię w ostatniej chwili na krzyżu. Ty im przebacz. To jest powstań, postawa chrześcijańska. Przez to my, najmilsze dzieci, zwyciężymy świat. Matko pięknej miłości, okaż się nam Matką. Pomóż zrozumieć to, co po ludzku wydaje się niemożliwe i naucz nas, abyśmy razem z Twoim Synem miłowali Jego nieprzyjaciół. Prośmy Pana Boga o ustanie pandemii, wspólnie śpiewając suplikację.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie Boże, o Twoje błogosławieństwo.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed nowym testamentem starych praw ustąpił czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty nas odnowiłeś przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twojej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju.